No siema. No więc ten tydzień był dość niesamowity dla franczyzy, jaką jest FNAF i zapewne wiecie czemu. Oczywiście no ten film żaden no, nie powstał w celach informacyjnych, bo to były bardzo duże newsy. Myślę, że każdy już wie, że ojej, wyszedł zwiastun filmu, ojej, wyszedł zwiastun Ruin, ojej, wyszedł zwiastun... Co to, co? Help Wanted 2! Nawet Miedziński widział zwiastun FNAF filmu, ale powiedział, że właściwie on nie jest w temacie. No, to wcale nie jest tak, że ja go do tego przyparłem. <laughs> No, generalnie nie jest to w żadnym wypadku w celach informacyjnych nagrane. Właściwie mój kanał YouTube jest troszeczkę opóźniony, zawsze. No ale to wiecie, believe me or not, ale mam naprawdę ważniejsze rzeczy do roboty niż prowadzenie kanału na YouTube. Serio. Ja mam bardzo zajęte życie. Chodzę do technikum. No, ale to nie jest film, w którym wentuję do was i no... To jest film, który powstał właściwie w celu takiej analizy tego, co się wydarzyło. No na pewno nie powiadomienia o tym, że to się wydarzyło, tylko analizy samej w sobie, moje przemyślenia, moje teorie na ten temat. Kto wie, może nawet ktoś pytał. No dobra, słowami wstępu powiem wam, że właściwie to teraz nawet trochę cieszę się z tego, jak bardzo wyrabiam się ze wszelkimi terminami. Generalnie im później się coś robi, tym jakby więcej newsów można zebrać. To jest głupia logika, bo wychodząc z takiego założenia można powiedzieć, że w sumie to w ogóle najlepiej nie robić newsów, bo przecież zawsze pojawią się kolejne. No głupie. No tak czy siak w tym wyjątkowym przypadku akurat to jest coś jak najbardziej dobrego, bo jeszcze w tym samym filmie jestem w stanie zawrzeć informację na temat tego, że oficjalny polski dystrybutor no potwierdził polską dystrybucję filmu i teraz mamy dobre i złe wieści. Dobre są takie, że premiera filmu będzie tego samego dnia, co premiera amerykańska. Więc wow, jej, super, cieszmy się, yippee! Zła wiadomość jest taka, że tytuł został przetłumaczony. No generalnie tak. Zacznijmy od tego, że tytuły różnych filmów, jasne, już jakby od zarania dziejów były tłumaczone i z różnych przyczyn. Na przykład taki Die Hard przetłumaczony na Szklana Pułapka, albo Dirty Dancing przetłumaczone na Wirujący seks, albo The Hangover przetłumaczone na Kac Vegas, lub też wszystkim nam dobrze znany Home Alone przetłumaczony na Kevin sam w domu. I jest to z różnych przyczyn. Na przykład w przypadku Kevina samego w domu, choć uważam, jest to też trochę wywołane tym, że jakby my już jesteśmy przyzwyczajeni od lat do nazwy Kevin sam w domu, ale uważam, że jest to też wywołane tym, że samo Home Alone, no, mówisz Home Alone i nikt nie wie, o co ci chodzi. Mówisz Kevin sam w domu, to już wszyscy wiedzą, że mówisz o tym konkretnym jednym filmie. Prawda? Albo na przykład Die Hard. No, nie idzie tego w żaden sposób przetłumaczyć na język polski. No i Szklana Pułapka po prostu jest takim w miarę pokojowym rozwiązaniem, I guess. Akurat Kac Vegas to jest po prostu taka śmieszna gra słowna, która miała, nawiasem mówiąc, później problemy, bo druga część już nie działa się w Las Vegas, tylko w Bangkoku. I zostało to rozwiązane w taki sposób, że druga część nazywała się Kac Vegas w Bangkoku. Czajcie, to tak jakby Rancho na przykład nazywał się Wilkowyje i kolejny sezon nie działby się już w Wilkowyjach, tylko na przykład w Łodzi, więc Wilkowyje nazywałoby się, nie wiem, Wilkowyje w Łodzi. Kumacie, o co mi chodzi, nie? No i generalnie, no okej, jako takie zwykłe filmy to nawet dobrze, dobrze wychodzi, prawda? No i honestly, I gotta say it, polski tytuł FNAF filmu nie jest taki zły, gdybyśmy brali pod uwagę fakt tego, że jest tytułem. Takim samym w sobie, czysty tytuł, sam w sobie. Jakby nie skrywia nic złego. Natomiast biorąc pod uwagę, że jest to nazwa franczyzy, którą od lat, wielu lat znamy pod nazwą angielską, która wszystkim pasuje pod nazwą angielską, bo ta angielska nazwa dobrze brzmi, jest prosta i nikomu nigdy nie przyszło do głowy jej tłumaczenie. Jak to mogło zostać przetłumaczone? Nie wiem, Pięć nocy u Freddy'ego dla mało inteligentnych? Może nawiązując do tego, że Freddy's w tytule nie jest animatronikiem, tylko lokalem Freddy's. To może Pięć nocy w Freddy's? No też nie. No więc geniusze tłumaczenia, do czego doszło? Pięć koszmarnych nocy. Pięć koszmarnych nocy jest teraz oficjalnym tłumaczeniem nazwy Five Nights at Freddy's dla FNAF filmu. Ja mówiłem, że dystrybucją zajmie się ktoś, kto nie ma na temat samego fandomu w sobie zielonego pojęcia, kto nie zna potencjału filmu. Zajmie się tym filmem jak każdym innym, bo to jest taki zwykły film właściwie. Nie odróżnia go od innych filmów jakby kompletnie nic. Jedyna jakby różnica jest taka, że FNAF jest jednym z największych fandomów w dziejach historii, no w sensie Na pewno nie jest najbardziej rozpoznawalną marką. Wiadomo, już sam Mario jest bardziej rozpoznawalny, ale na przestrzeni lat każdy chociaż raz był w tym fandomie i na film pójdą wszyscy. A to osoby, które chociaż właśnie raz były, a to z nostalgii, a to osoby, które wciąż są, a to osoby, które chcą zgłębiać tajemnicę, a to o mój Boże, Freddy FNAF w kinie. A może jest to osoba, która nigdy wcześniej nie znała się na FNAF i po prostu zobaczyła, że na film jest hype i chce go zobaczyć, bo to jest znana marka. A może ktoś, kto w ogóle nigdy nie interesował się FNAFem, ale po prostu uznał, że FNAF jest warty zobaczenia. No, polski dystrybutor z oczywistych względów nie zna potencjału FNAFa i nie wykorzystuje go też w dobry sposób. Tak więc zachęcam Was do powiadomienia UIP, że nazwa 5 koszmarnych nocy wcale nie jest dobra i pisania im maili, że to warto zmienić, co można poprzeć na przykład tym, że książki już same w sobie są trochę rozpoznawalną marką. Same Srebrne Oczy to już jest taki klasyk. No i co macie na okładce? No Five Nights at Freddy's. Nawet książki nigdy nie tłumaczyły tego tytułu. Nigdy ten tytuł nie był tłumaczony i w samej Polsce marka FNAF Five Nights at Freddy's jest rozpoznawalna. I samo Pięć koszmarnych nocy nic nikomu nie mówi. Oni oczywiście o tym nie wiedzą, ale można ich uświadomić, że to nie jest dobra nazwa i że to nie jest dobry marketing. To się nie sprzeda. Serio, błagam, uświadamiajcie ich, że robią głupotę.
Freddy Fazbear!